Gdy na pompie ciepła Vitocal pojawi się symbol ostrzeżenia, warto sprawdzić kod błędu. Pokażę, jak to zrobić i jak sprawdzić historię usterek, zanim skontaktujesz się z serwisem. Jeśli w pompie ciepła Vitocal wystąpi usterka, na ekranie pojawi się symbol ostrzeżenia. Naciskamy menu do momentu, aż wyświetlony zostanie kod błędu. Dotknięcie przycisku OK potwierdza komunikat, ale nie usuwa problemu. Dopóki usterka jest aktywna, jej symbol pozostaje widoczny. Jak sprawdzić historię błędów? Przytrzymaj przycisk menu przez cztery sekundy. Potwierdź wybór pozycji E R. Strzałkami wybierz interesujący Cię kod od E jeden do E pięć. Naciśnij OK, by go wyświetlić. I tutaj mała wskazówka. Jeśli kod błędu ma więcej niż trzy cyfry, jest wyświetlany w dwóch etapach. Najpierw pierwsza cyfra, potem pozostałe. Zapisz numer błędu i przekaż go serwisowi. To pomoże szybciej zdiagnozować usterkę.